Wyobraź sobie na chwilę, że stoimy u progu wielkiego objawienia. Czegoś, co może zmienić sposób, w jaki postrzegamy świat i co wkrótce się wydarzy. Czy zauważyłeś, że przywódcy światowi są coraz ostrożniejsi w swoich słowach? Że papież Franciszek i prezydent Stanów Zjednoczonych prowadzą strategiczne spotkania i ostrzegają przed trudnymi czasami? Co oni wiedzą, czego my jeszcze nie wiemy? I najważniejsze, co może się wydarzyć w marcu? Co uzasadnia taką aktywność za kulisami? Zostań ze mną do końca tego filmu, ponieważ dziś ujawnimy informacje, które mogą zmienić Twoje spojrzenie na wydarzenia, które mają nadejść. Ukochani bracia i siostry, pokój od Pana Jezusa Chrystusa niech będzie ze wszystkimi wami. Niech błogosławieństwo Wszechmocnego rozleje się nad waszym domem, rodziną i wszystkimi, których kochacie. Dziś, jako posłaniec prawdy, przychodzę podzielić się czymś, co może być niezwykle ważne dla naszych czasów. Kanał Caminhando com Deus, idący z Bogiem, zobowiązuje się przynosić światło proroctw i słowa, abyśmy mogli być duchowo przygotowani na to, co nadchodzi. Zanim zaczniemy, jeśli jeszcze nie jesteś subskrybentem, zasubskrybuj teraz, zostaw like i udostępnij ten film przynajmniej 3 osobom, ponieważ ta wiadomość musi dotrzeć do jak największej liczby braci. Teraz zamknij oczy, podnieś ręce ku niebu i pomódlmy się. Panie Boże Wszechmogący, wołamy o Twoją miłosierdziu w tak niepewnych czasach. Prosimy, daj nam mądrość, by rozpoznawać znaki czasu, odwagę, by stawić czoła próbom i niezłomną wiarę, by pozostać mocnymi w Twoim słowie. Błogosław każdą osobę, która słucha tej wiadomości, przynosząc pokój sercom i ocalenie od wszelkiego zła. W imię Jezusa. Amen. W ostatnich miesiącach obserwujemy znaki wskazujące na znaczącą zmianę w globalnym krajobrazie. Ale to, co naprawdę zwraca uwagę, to fakt, że sami przywódcy światowi ostrzegają przed tym. Papież Franciszek w ostatnich wystąpieniach mówił o okresie próby i globalnych zmianach. Podkreślił, że nadchodzi coś wielkiego i że ludzkość musi przygotować się na nieoczekiwane wyzwania. Ale pytanie brzmi, o czym on mówi? Co on wie, co jeszcze nie zostało w pełni ujawnione publiczności? Tymczasem prezydent Stanów Zjednoczonych prowadzi tajne spotkania i ostrzega przed koniecznością globalnej odporności w obliczu wydarzeń, które mogą zachwiać narodami. Raporty wskazują, że poufne dokumenty omawiają możliwy upadek systemów finansowych, kryzys energetyczny i nawet ruchy geopolityczne, które mogą przemodelować mapę świata.
Coś dzieje się za kulisami, czego większość ludzi nie dostrzega. Ale ci, którzy są czujni, wiedzą, że nic z tego nie dzieje się przypadkowo. Proroctwa biblijne ostrzegały nas już przed czasami udręki, przed zmianami, które przygotują scenę do jeszcze większych wydarzeń. Czyżbyśmy stali u progu spełnienia tych proroctw? Prawda jest taka, że nigdy wcześniej nie widzieliśmy takiej konwergencji kryzysów jednocześnie. Od klęsk naturalnych po niestabilność polityczną wszystko zdaje się wskazywać na okres głębokich przemian. Ale jest coś więcej, coś, co jeszcze nie zostało całkowicie ujawnione i co może nastąpić w marcu. I tutaj dochodzimy do punktu, którego niewielu dostrzegło. W wielu proroctwach zawsze wspominano, że wielkie wydarzenia będą nadchodzić falami, jedno po drugim, aż ludzkość zostanie doprowadzona do momentu przełomowego. W Apokalipsie, rozdział 13, werset 16-17, czytamy o globalnym systemie, który kontrolowałby gospodarkę i wolność ludzi. Czy to, co planowane jest teraz, jest odbiciem tego proroctwa? Papież Franciszek i prezydent Stanów Zjednoczonych wiedzą, że coś się zbliża. Ale czy ostrzegają nas, czy tylko przygotowują grunt, aby wszystko odbyło się bez oporu? Niemożliwe jest ignorowanie znaków. Tajne spotkania, enigmatyczne przemówienia, ostrzeżenia przed trudnymi czasami. Wszystko to wskazuje na marzec, który może przynieść głębokie zmiany. Niewielu wie, że wiele z tych wydarzeń zostało już przepowiedzianych przez proroków przeszłości. Marie Julie Jahenny, mistyczka katolicka, mówiła o okresie, w którym przywódcy Kościoła i świata będą zsynchronizowani w realizacji globalnego planu, który przyniesie wyzwania dla chrześcijan. Święty Malachiasz w swoich proroctwach o papieżach wspomniał, że dojdziemy do czasu wielkiej próby dla Kościoła. Czyżby to był ten moment? Są także znaki na niebie. W marcu zaplanowane są rzadkie wydarzenia astronomiczne, w tym ustawienia planetarne, które w starożytności interpretowano jako zapowiedź wielkich zmian. W Ewangeliach według świętego Łukasza, rozdział 21, werset 25 czytamy: Będą znaki na słońcu, księżycu i gwiazdach, na ziemi będą narody w rozpaczy. Obserwujemy to na własne oczy. I teraz dochodzimy do najważniejszego punktu tej rewelacji. Co papież Franciszek i prezydent Stanów Zjednoczonych wiedzą, czego jeszcze nie ujawniono publiczności? Co dokładnie może się wydarzyć w marcu, co uzasadniałoby takie ostrzeżenia ze strony przywódców światowych? Przygotuj się, bo prawda może być jeszcze bardziej szokująca, niż sobie wyobrażasz.
Jest coś, czego wielu nie dostrzega – ciche postępy nowej struktury globalnej. Niektórzy nazywają to wielkim resetem, inni mówią o nowym porządku światowym. Ale najważniejsze jest to, że wydarzenia, które się rozwijają, wydają się podążać za zaplanowanym scenariuszem. Narastający kryzys ekonomiczny, konflikty, które pojawiają się niespodziewanie, zmiany w prawach i sposobie życia – wszystko to wskazuje na większy plan. A jeśli marzec będzie miesiącem, w którym ta agenda posunie się naprzód w sposób nieodwracalny? W ostatnich latach obserwowaliśmy drastyczne zmiany na świecie, ale następne kroki mogą być jeszcze bardziej zaskakujące. Niektóre źródła sugerują, że przygotowywany jest wielki upadek finansowy. Inne twierdzą, że globalne wydarzenie zostanie wykorzystane do usprawiedliwienia nowych ograniczeń i zmian społecznych. Jest też kwestia duchowości. W wielu proroctwach wspomniano, że nadchodzi okres wielkiej próby, testując wiarę i wytrzymałość milionów ludzi. Ponadto krążą pogłoski, że wpływowy przywódca może ogłosić coś niespodziewanego, zmieniając bieg geopolityki globalnej. I tutaj pojawia się niepokojący szczegół. W wielu proroczych wiadomościach wspomniano, że przed wielką udręką narody będą prowadzone przez iluzję, fałszywą obietnicę pokoju i bezpieczeństwa. To bezpośrednio łączy się z 9000 tym, co dzieje się teraz. Co możesz zrobić w obliczu tego wszystkiego? Po pierwsze, bądź czujny. Nie daj się zwieść narracjom, które próbują bagatelizować powagę sytuacji. Po drugie, wzmacniaj swoją wiarę. Żyjemy w czasach, gdy duchowość będzie schronieniem dla tych, którzy szukają prawdy. I po trzecie, udostępniaj tę wiadomość. Wiedza jest jedną z największych broni przeciw manipulacji. Jeśli chcesz kontynuować śledzenie tych rewelacji i dowiedzieć się, jak przygotować się na nadchodzące miesiące, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia. W kolejnych filmach zgłębimy te kwestie jeszcze bardziej i ujawnimy szczegóły, o których wielu nie chce, żebyś wiedział. Napisz w komentarzach: jestem gotowy na prawdę i udostępnij ten film, aby więcej osób mogło się obudzić. Zanim będzie za późno, niech Bóg cię błogosławi i chroni w tych trudnych czasach. Do zobaczenia w następnym filmie.